Siemanko. Trampiemy, trampiemy i coś mamy. Tam leży jeden. Tu leży jeden. Widzę go. Ten będzie świeży pierun. Ten będzie świeżutki. O, ładny. Nie, zeszłoroczny. Coś pięknego. Oj tak. Jeden zeszłoroczny jest, ale ładny. Dziesiątoczek, to tam mamy parę. W takim bądź razie jest do pary. No i fajny, dzień się skończył. Dzisiaj fajny. A jeszcze przed tą parą trafiliśmy coś takiego. <laughs> No i tu mamy drugiego. Zobaczcie, jak ładnie leży. Zobaczcie. Coś pięknego. No jak nie para. No i super.